Chodźcie bliżej wszyscy ludzie, kapele słuchajcie. Dzisiaj gromy i berumy, tuż se pozór dejcie. Bo jak łupnie, bo jak zagro, każdy rod tańcuje, to tu przyjdzie i posłucho, zaraz przyśpiewuje. Szwarne chłopcy, gryfne dziołchy z Batorego grają, dla każdego coś fajnego w swym programie mają. Niech kapela rżnie od ucha, jak dziołchy tańcują, kiecki mocno obracają, nogów nie żałują. Muzykanty pięknie grejcie, będziemy śpiewali, jak publika rozbawimy, to pójdziemy dali. Chodźcie bliżej wszyscy ludzie, kapelę słuchajcie, dzisiaj gromy i berumy, tuż se pozór dejcie.
Dobry, Gizelko.
Dobry.
Słuchaj, o, że się narobił dzisiaj w tej pieruńskiej robocie.
Ja już łobiot mam do ciebie.
A ja mam do ciebie jedna sprawa.
Jezdy, co?
Słuchaj, mnie Steiger dzisiaj znerwował, ale jakże obejrzał śniadanie jakieś ty mi zrobiła, to aż mi żyła wyskoczyła.
A co ty chcesz od mojego śniadania? Same kotlety ci robię schabowe.
To są kotlety chyba z kartofli, bo to był placek kartoflany. Całki oddział się ze mnie śmieje.
Ach, teraz się nie nerwuj, teraz tu masz mieluny.
No. No to dawaj są te mieluny, pokoż.
Nie.
No, faj. Ty, ale czekaj, no co sam jest w tym mielunym?
No jak to, co mięso mieluny?
Jakie mięso, a gwoźdź to co sam... A te patyki co sam robią?
Jezde, wiesz co, bo w dobie kryzysu to ją naszego fafika razem z budą pomylałach.
Pierunie! Psa z budą, czyś ty ogupła?
Co tak ryczysz? Co ty myślisz, jak żeś był w Katowicach w tej restauracji, to żeś jadł ten gulasz po turecku, aż ci się uszy czyncły?
No bo ten gulasz był dobry, no!
Jaki dobry, żeś poszł do toalety, to ja się spytała tego kelnera, po jakiemu ten gulasz po turecku. To ten kelner mi powiedział, bo frelko, to ten pies miał na imię Abdul.
Ty nie być tako mądro, za to, żeś mi obiadu nie zrobiła, za to, żeś mi takie szpetne śniadanie dała, jo teraz się ida, jo się ida łożrić do karczmy.
Ja do karczmy idziesz, to się spotkamy tam, gruchliczku mój kochany, bo wiesz, bo ja teraz tam robię za bufetowo.
Ida, ja. Jak? Pierunie, ino tego brakowało!
Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj piekorza, jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Bo piekorz mo wąsa, on ciebie pokąsa. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go.
Bo piekosz monąca, on ciebie pokąca. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj malarza. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Bo malarz we wiatrze mo farba i babrze. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Bo malarz we wiatrze mo farba i babrze. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj masaża. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Bo masaż mo noże i pożgać cię może. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Bo masaż mo noże i pożgać cię może. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, nie kochaj go. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, pokochaj górnika. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, pokochaj go. Bo wszyscy górnicy to szwarni są chłopcy. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, pokochaj go. Bo wszyscy górnicy to szwarni są chłopcy. Jo ci powiadom, jo ci powiadom, pokochaj go.
Chłopcy, pójdźcie za mną! Ruch zaś jest majstrem, chłopcy!
Pierunie, szalujcie mi tam zaraz cztery piwa.
Pójdź za mną! Pójdźcie, napijemy!
No widzisz, cześć!
Niebiescy! Cześć, niebiescy! A powiedział ci, że wygrają, chłopcy! Chłopcy, patrzcie, Hanek idzie! Hanek, pójdźcie z nami napić za niebieskich!
Łop, łop, piernika, Hanek.
Ty, a patrzcie, co on jest taki markotny jakiś, ty, co ci to jest?
A, Jerunie, struł się, albo
Coś mu się stało.
Co? Co ci jest?
chłopie, dej, dejcie się pokój.
Czemu? Co się stało?
Z babą żech miał problemy, a wiecie, co mi jeszcze sztajger w robocie padał?
No. No godej, no.
My mamy takiego sztajgra i dzwonia mu z taśmy, z tego, jak się to nazywa, z przekopu.
No.
Dzwonia mu, że się taśma przerwała. To głupielok się mnie pytał, a kero, górno czy dolno? No. Pado mu ta dolno, pado to fedrujcie na tej górnej.
<laughs> Nie, ale jedno musimy naszemu sztajgrowi przyznać, słuchajcie, hopy, że on się tak fajnie oblyko, słuchajcie.
Mądry ten sztajger, no jakiś szkolony, nie?
A jak gibko.
Co?
Ty, kto to powiedział? Co? Ty, ale to, to twoja jest twoja kobieta, Gizelka, co ty tu robisz?
Te, to jest motyka pieruńsko. No ona sam od dzisiaj robi za bufetowo, bez to taki markotny.
No,
Moja
I ty...
się dopiero dowiecie.
staro za...
Jerunie, nowo mamy bufetowo. Dobra, obcy, go sprawiajcie dalej, Gienek.
Ale słuchaj, Zeflik wczoraj słyszał na kopalni od chopów o tym striptisie, bo ta tam kaś byli w tym lokalu nocnym.
No.
Jak to fajnie, jak to warto iść obejrzeć. Przyszł do domu, wartko swojej starej, jeszcze ani obiadu nie zjadł. Pado, seblikaj się ino staro, a prędko. Ona patrzy na niego, oby na głupiego. Pado, co to masz ptoka, albo co, nic nie godej, ino się seblikaj. Seblikła się wszystko. On pado, maszeruj tam, a nazad, roz w lewo, roz prawo. No to ona maszeruje, choby głupio, a on tak na nią patrzy i śmieje się. Pa, o pieruna, co tyż te głupie hopy w tym striptisie takiego widzą. <laughs>
Słuchajcie, to jeszcze nic.
Co?
My mieli takiego dyrektora na kopalni, który okropnie lubił używać słów, których znaczenia nie rozumie. I kiedyś na odprawie padło tak.
No.
Słuchajcie, górniki, te, które mnie rozumią, to są ludzie inteligentne. A te, co mnie nie rozumią, to mnie mogą w dupa pocałować i vice versa.
Ja. <laughs> Dobrze mu powiedział, nie?
A słyszeliście o tym, słuchajcie, hopy, jak nasz dyrektor się przyjął nową sekretarka, ja? Przyjął się ten zastępca do niego, podlatuje go do panie dyrektorze, jako ona jest, jako jest? No nie wiem, go do dyrektor, nowo, to może by pan dyrektor ją wypróbował. Tak, wiem, o co chodzi. Wziął wam z socjalnego skierowanie na dwie osoby i pojechał z nią dwa tygodnie na wczasy. Wraco, ten zastępca już czeka go do panie dyrektorze, i jak było? Ten dyrektor tak wejrzał na niego, padł, wiesz, beznadziejno, moja staro, dużo lepszo. To może panie dyrektorze, go do zastępca, teraz ja bym pojechał. Tuż pojechał, wiecie, te dwa tydnie minęły, przyjeżdża nazo, ten dyrektor tyż czeko, taki zniecierpliwiony, padł, no i co? Panie dyrektorze, miał pan rację, beznadziejno, pana staro, dużo lepszo. <laughs>
To był dobry model.
Że mu powiedział.
Słuchajcie, chopeczki, nie siedźcie tam w tym smrodzie, idźcie się lepiej wypić te piwo tam pod te kasztany.
Hopy, idziemy pod kasztany.
Dobra, idziemy pod kasztany, wszyscy idziemy, na luft, tak jest.
Na świeże powietrze, bo tam się ciężko dycho. Pójdźcie.
Pod kasztanami, gdy zbierze się wiara, przy kuflach od piwa złocistych. Każdy zaśpiewa, gdy zagra gitara, o sprawach, co łączą nas wszystkich. Pod kasztanami nie znajdziesz frajera, gdy szkło się trzaska o blat. Każdy się tutaj spłucze do zera i nikt nikomu nie liczy lat. Nie jeden mędrzec tu rozum zostawił, osiłek ze stołka spadł. Mąż żonę swoją za kufel zastawił, po mordzie oberwał chwat. Dziś spod kasztanu już znikły stoliki i brzęk tłuczonego szkła.
Ucichł jak inne nasze wybryki i tylko wokół kręci się łza. Dziś pod kasztanów już znikły stoliki i brzęk tłuczonego szkła. Ucichł jak inne nasze wybryki i tylko w oku kręci się łza.
Słuchajcie, no hopy, to jak, jo jako stary kolejarz też wam powiem taką jedna anegdota dworcową. Ostatnio, że wam miał służba, pociągi jak to jeżdżą, jeżdżą, naraz jeden pociąg już dał był sygnał, on wam odjeżdża z peronu i naraz w tym momencie wlatuje wam dwóch. I lecą choby głupie, ten pociąg już ma z tych peronów całkiem zjadł, temu jednemu się udało i wam wskoczył. Ten drugi tak się stanął, popatrzył, machnął ręką, poszł się siednąć na ławkę i godą mu, jak się zaczął śmiać i ryczy.
Tak się śmiał.
Tak się mu śmiał. Podłajża do niego, ludzie wszyscy na peronach patrzą na niego, podłajża go do panie, co panu tak do śmiechu?
Trzymaj sam te piwo.
Nie dość, że się pan spóźnił, to jeszcze się pan śmieje, choby głupi. A on tak popatrzył na mnie, pan <laughs> powiem pan co, najśmieszniejsze jest to, że ja miał jechać, a kolega mnie odprowadzał.
Ty, słuchajcie, ja kiedyś był z moją żoną, byłem na wycieczce, zwiedzali my jedna ferma kur.
No.
Wiecie, tak idymy bez ta ferma i moja baba pyta się przewodnika, pado, a ten wysoki w tym stadzie to w to to jest? Ten przewodnik pado, no kokot! Pado, a e, proszę pana, wiele razy ten kokot może. Przewodnik go do czterdzieści, sześćdziesiąt, a ona do mnie, widzisz, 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 nie? A ja go do, ja go do, słuchajcie, a ten kokot to robi z jedną kurą czy z kilkoma? On pado z kilkoma, jak no widziała?
Ale wiecie, jak, jak wam teraz taka fajna pogoda była, to Gustel poszł na basen się kąpać, ale biedok nie pierwszy raz tam szł, patrzy, wszyscy leżą na tym piosku, mają slipki oblecone, a on nie miał. No to leżał w tych długich galotach, ale wszyscy się z niego śmioli. To on się wziął, seblik i przykrył się gazetą. Tam wiecie te miejsce. No ale co wiatr zawiał, już nie miał gazety. Trochę się biedok wstydził, no to wziął taką dziurka, urwał, przeraził się i leży zadowolony, że teraz mu to nie zmiecie. A idzie Marika z Aną, patrzą, Marika pada, Ana, obejrzyj, nareszcie coś ciekawego w trybunie stoi. <laughs>
Słuchajcie, ale jak my sami już tak są w kupie, Hanek jest taki markotny jakoś, powiem wam, jak ją Hanka poznał. Słuchajcie, kupa lot nazwał, dostał, że chłodymie z roboty takie wczasy do miejscowości Jaworzynka, tam wiele Wisły i Stebny przy tej granicy, przy tej granicy z tymi Czechami. Słuchajcie, i tak wiecie, leżymy się na Tytrowie, łopolumy się, Hanek taki markotny, choby dzisiaj jak sam w los, nie? Panu mu coś taki smutny, pogoda jest, słoneczko, żarcie też mamy dobre, wypić też co mamy, a on mi padł, wiesz Roman, bo ja był ostatnio na delegacji służbowej w Czechosłowacji i trochę tych korun mi zostało. Godo, no i co to ma do rzeczy? No tak się myśla, żeby my tak skoczyli do tych Czechów i tym naszym dzieckom tych dobrych czeskich orzeszków nakupili. Padł, no Hanek, no mogliby my, ale przeca te czasy, że się do Czechów ino na dowód chodziło, to się dawno skończyły. A on mi padł, nie wiem, ja pamiętam, ale tak patrza i obserwuję te krowy od tych gospodarzy. One się tak rozdziubną te krowy po tej polskiej stronie, a roz po tej czeskiej, żaden wopista im nic nie godo. Padł, Hanek, ale my do krowy na razie nie są podobne. Ale wiecie, przyznam się wam, że jak my mieli już tak po trzy halbki na łebka, to tam się suszyła skóra na wrotach ze stodoły, ze krowy i my się przeblikli. Wplątali my się wam jakoś w te stado i zaczli my się paść. Hopy, godą wam, jak długo żyja, tyle trowych jeszcze nie zeżarł wiela wtedy. A co wziął, wiecie, wziął do gęby, to się bał wypluć, że mnie ten wopista tą lornetką nie ściągnął, nie? A, a Hanek ze zadku ino dźwigał tym nogą, bo on był ten zadek i, i patrzył, czy nas nie obserwują, klepał mnie po plecach, padł, Roman, wal dali, bo jest dobrze. No to my zaś tak kroczek po kroczku, po kroczek po kroczku, już my byli tak blank blisko tych Czechów, na rozki on mnie w klepie, padł, Roman, wyrywaj, a wartko. Padł, po jakimu wopisty nos dojrzeli, a on padł, nie, byk za nami leci. Się go wyobrażacie, jak on by wyglądał z tego zadku.
To słuchajcie, ja wam teraz coś takiego powiem. Jest takie, y, taka fajna historia jest o smerfach. Wiecie, te smerfy to są te, co w tej Zomolandii żyją, nie? I kiedyś ich wzięli na taką wycieczkę na Okęcie. Trzy dni te pieruny stoli na tarasie widokowym, a te glacate łeby im tak równo chodziły. Ląduje! Startuje! Ląduje! Za dwa dni takich karki bolały, że ino oczami jeździli. I naroz jeden samolot lądował, drugi startował. Taki smerf patrzał na obydwa i mu się oczy rozjechały, nie? Powiada, hopy głupio wyglądą, jakby da tym ruchem kierował, to te auta się chyba szczasną. Idą do sierżanta, sierżant pada, nie ma sprawy, jest na to ludowy sposób. Dejcie mu jajco na nos, niech w te jajo patrzy, a zbieżność mu się sama ustawi. Przychodzą za pół godziny, sierżancie Erka go wywiozła, nie wiadomo czy wyżyje. A jajco na nos daliście mu? Pado w Czech my ciągli, ale ino do gardła doszło.
Yeah!
To co oni mu chcieli za jajco dać, ty?
Ty, słuchajcie, co mi Hanek opowiedział, co się jednemu inżynierowi w zeszłym roku tam przytrafiło, wiecie, pojechał do Afryki i łazi, tam takie targi choćby u nas, te szaberplace takie, nie?
No. No, no, no.
Tak łazi po tym targu, tak zagląda, patrzy, w krauzie ci normalnie mózg, ty, i cena tysiąc dolarów. Ja, a niżej pisał, to jest mózg inżyniera amerykańskiego.
O, sportowe.
Idzie dalej, następny, patrzy, mózg tysiąc pięćset dolarów. Zajczy to mózg inżyniera niemieckiego.
O.
Idzie kunsek dalej zagląda, a tam w takiej krauzie patrzy, mózg inżyniera polskiego.
No, wiele kosztowo.
A się zdziwił, bo trzy tysiące dolarów.
Nie godaj.
Pado, pado pani, po jakiemu to takie drogie? Ona go do Jerunie, chopie, wiela ja muszę na to nazbijać ich.
<laughs> Żeby, żeby kilo mózgu.
Na kilo mózgu!
Naszego i tam poślimy.
Słuchajcie, to ja wam powiem, jak ja był w Hamburgu. Byłem w Hamburgu i wiecie, tak tą nogawicą mi trochę zaszelątało i poszłem się do tego domu pod czerwoną latarnią. No wiecie, kaj, no.
No wszyscy wiedzą, o co się rozchodzi, ty.
No. Wiecie, wchodzę tam, a tam tako, tam tako kartka, że mają zawarte, bo mają odświętowanie za wolno sobota.
<laughs> Oby u nas, ty.
Ale wiecie, co dowali? Masaże do odchudzających się. Jo się pierwszy zgłosił. Pisze tako drugą kartka, że za koszt do marka schudna jeden kilogram. Wiecie, płaca marka, wchodzę na taką wielką salę gimnastyczną, a z drugiej strony mi wylazła murzynka po nago. Go, no warunki miała okropne.
Ja.
No, czekoladowo.
Czekoladowo.
I wiecie, co mi padała? Pado, jak mnie chycisz, to jest twoja.
Ja, to ty startnął.
Tuż się wyobraźcie, jak ją sztartnął.
Wyobrażamy się.
Siedem okrążeń na zakrętach i noklepki z parkietu furgały. No. Ona uciekła i ona woga kilo chudszy. Leca do kasy, go domocie tu dwie marki, chce schudnąć dwa kilogramy. Wracam na ta sala, pacza, dwie są.
Schudnął.
Nie, jo schudnął przed tym, wiecie, dwie są.
Jakie, jakie?
Indianerka i Eskimoska, po nago, mój wzrost, takie malućkie go domu. No.
Je.
Bereźnik, tak. Czekaj, no się jak dodom przyjdziemy.
No i co? No i co, no i co?
I go dają, jak nos chycisz, to my są twoje.
No i co?
No co, czternaście razy ta pieruńsko sala obleciał.
No i?
Ślady moich trampków były wyżej jak lamperio. Ona uciekły, łobie, i ona woga pacza dwa kilo huczy. Godą tuż teraz, bo z pieruńskie motyki załatwia. Leca do kasy, płaca dziesięć marek, godą chce schudnąć dziesięć kilo, ale bardzo szybko. Wracam na ta sala i czekam, kiedy mi te dziesięć dziołchów wyleci, wiecie.
No, no, no. I co?
No.
I co, gody?
No i co?
No i wylos mi.
No. Co?
Wylos mi murzin po nagu. Dwa dwadzieścia.
No.
Napolony jak hotelowiec.
No.
I mi padał, jak cię chyca, to jest mój. <laughs>
A wiela żeś schudnął.
No, to nie ma he, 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 czternaście kilo w Słubicach szlaban łobalił, jak żech uciekł.
On niby wiela schudnął, bo nie miał czasu na ta woga patrzeć.
Słuchaj.
Ale wiela ten murzyn musiał schudnąć, jak
<laughs>
Jerni.
go gonił.
Ty słuchaj, Hanek, ja mam nadzieję, że on cię nie chycił.
Nie, ale wiesz, jak ten murzyn schudnął.
Jernik, ale słuchaj, wiesz co, teraz chłopcy przestańcie, a pójdźmy się, idziemy lepiej dychnąć, ja?
No, toż chodźcie, idziemy obcy.
To idziemy, opy, idziemy się wszyscy dychnąć.
Widzę minięty, widzę. Broda siedzieć.
Je.
O, na świeży luft.
Na Mazurach w Białowieży płacić trzeba klimatyczne, bo podobno w tych rejonach jest powietrze krystaliczne. Na Pomorzu czuć powietrze spalinami samochodu, jednak płacą za powietrze, bo ma ponoć dużo jodu. Dychamy, dychamy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychamy, dychamy pełnymi płucami, jakby my przestali, źle by było z nami. Na Podhalu za dychanie też opłaty pobierają, bo się chwalą, że najczystsze oni tam powietrze mają. I w Bieszczadach, i w Sudetach wszędzie się za klimat płaci i zachodzi tu pytanie, czy też to się nam opłaci? Dychamy, dychamy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychamy, dychamy pełnymi płucami, jakby my przestali, źle by było z nami. Jeśli chodzi o opłaty, Czarny Śląsk jest pokrzywdzony. Nikt nie płaci, bo niestety klimat mamy zadymiony. Choć na naszym Czarnym Śląsku jest powietrze jak zagrycha, nigdzie indziej, tylko u nas człowiek widzi, czym oddycha. Dychamy, dychamy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychamy, dychamy pełnymi płucami, jakby my przestali, źle by było z nami.
A wiecie, hopy, muszę wam powiedzieć, dostałem na urodziny od mojego teścia flinta, tako prawdziwo flinta do strzelania, wiecie.
No.
Wybrałem się do lasa, ida się tak w ten głąb, narową tak wśród gałęzi, gęstwiny, patrzę, jakiś taki mały domek stoi. Skrózek się za gałęź, a ten domek się rusza, wiesz, roz w lewo, roz w prawo, roz w przodek, roz na zadek. Ciekawych, co to z tego będzie. Stoja za tą gałęzią, naro się te drzwi otwierają, ryb taki hop wyleciał, na ta trowa ostał leżeć. No to trochę strachu dostał, ale stoja dali za tą gałęzią, patrza, zaś idzie jeden taki hop. Mig drzwi się otwarły, ten hop rań, ten domek w lewo, w prawo, w przodek, w zadek, drzwi się otwarły, ryb, ten drugi hop wyleciał i leży już na tej trowie koło tego pierwszego.
No i?
No i czek, sądzek ciekawy, co dali i stoja, wiesz, strachu ta flinta mu w pogotowiu, patrza, taki ci masny niedźwiedź idzie. A te drzwi już z daleka się otwierają w tym domku, ty niedźwiedź się tam wdropał, jeszcze podropał całe futryny tymi pazurami. A dumek jak nie zaczął się huśtać, roz w lewo, roz w prawo, w przodek, w zadek, zaś w lewo, w prawo, w przodek, w zadek. Drzwi się otwarły, niedźwiedź wyleciał i leży koło tych dwóch. No, ale teraz się zaś te drzwi otwarły. Tako babica ci tam wylazła. Powiedziała, no, te dwa, powiedziała, te dwa mogą już iść do domu, a tym w tym pelcmantlu niech jeszcze rozwlejzie.
Ty. Ale jak ty mi godosz, jak ty mi godosz o, ty, o tym polowaniu, to ja mam też sąsiada, okropnie lubi polować. Kiedyś wraca do domu z polowania, wchodzi do sypialni, patrzy, w jego łóżku z jego żoną cudzy hop po nagu leży. Ściągnął flinta, załadował go do wyłaź. Ten powiada, ja właśnie wychodził. A to ja ci dom ty giździe wychodził. Za to coś zrobił, to ci je odszczela. Ale on powiadał, czekaj, daj mi jakąś szansę. Go do dobra, możesz je rozhuśtać.
Sum! <laughs> Dobre to było, dalej piwa i dwa.
Ej, jak rozhuśtał mu, ja?
Ale pójdźcie chłopcy sami no bliżej.
No, no, no.
No.
A ci kwamuła się łożynił, co wy na to?
Przestań!
Nie godej.
Przestań!
No!
Ty ślimok!
Jezderkusie!
Jogo wczoraj spotyku miał padł, a ci kaś tak długo był, pado, no, jo się ożynił.
Obejrzyj się.
A fajno moż kobieta, no, pado tak dość. No, a mieszkanie moż, pytam się go, no wiesz, dostał jak we familokach jedna izba, tako mało. A jo, wiesz, jako miłośnik zwierząt, to my się jeszcze z kobietą koza kupili. Jo padum, a ci wszystko rozumie, ale kaj ty ta koza trzymiesz, jak no może jedna tako mało izba, pado z nami w izbie.
Przestań.
No dobra, ja rozumiem, ale jak wy śpicie? A ci pado, no jak, normalnie, kobieta z jednego boku, ja z drugiego, a koza w samym środku. Ja padam, Acik, no, ja padam, Acik, ja to wszystko rozumiem, ale ten smród, a pado, ten smród to już musi koza wytrzymać, trudno.
To myśli.
Gizelko, ty się nie gorsz, że ja sam tak rozprawiał o tych moich przygodach, wiesz, w tych domach, kaj to pod tą czerwoną latarnią.
Hamburg, ja, Hamburg.
Ja? Ale ja ci powiem, jak od Romka dziadek tyż kiedyś był z nami w Hamburgu, był.
Te, te, te. Zaś będziesz klachą, ja?
Ten dziadek jest mniejszy ode mnie.
Uwaga, chłopcy, uwaga, to jest możliwe, że ktoś może być mniejszy od Hanka.
E, cicho być.
Smerfy chyba.
Słuchajcie, ma osiemdziesiąt dwa lata i wiecie co padł? Że jak on jest w tym Hamburgu, to on się jeszcze musi odwiedzić ten słynny dom pod czerwoną latarnią.
Nie gadaj, no.
No to.
osiemdziesiąt dwa lata. No, jak tam w los portierka ze śmiechu na zawał padła.
Cie. No i?
Powiado cicho, nie śmiać się, zbiórka personelu. Wiecie, czterdzieści dwie takie rakiety ślazły po tych schodach, że mnie samemu gały z orbit wyszły. A on tak tą kryką pokazuje i go do tak. Ta, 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 ta. One się już przestały śmiać.
No.
Ta, ta i tamta. Będą mnie wsadzać na ta.
Ale słuchajcie, chłopy, co było dali, słuchajcie. Ona tak na niego wejrzała, padł, dziadku, a wy w ogóle jeszcze możecie w waszym wieku? Toć, że moga i wiem dokładnie, jak długo to robię. Przestańcie, dziadku, jak długo? Trzy godziny, piętnaście minut i dwie sekundy. Dziadku, przestańcie. Ale no, ona mu też tak powiedziała, dziadku, z taką dokładnością potraficie to powiedzieć. Toć, bo piętnaście minut to ja się, ha, seblyką? Dwie sekundy to robię, a trzy godziny mnie reanimują.
Słuchaj, Gizelko, za to, żeś mi wybaczyła ta wizyta w tym domu pod czerwoną latarnią, ja ci teraz zaśpiewam tako jedna piękno śpiewka. O,
Mnie tam może śpiewać.
No, to ja chcę się
Jako, jako?
o Marii z Familoka.
posłuchać teraz.
To wszyscy słuchamy, słuchajcie.
O, śpiewaj, Hanek.
Uś.
Ja pamiętam cię za bajtla, jakże chlotą na dwór z Hasiem. Ty chodziła żeś do mangla z tym świdratym małym Jasiem. Nie widziała żeś mnie wtedy, no bo byłaś starszo o dwa lata, a ja od tej miłosnej biedy powtarzałem czwartoklasa. Marii z Familoka, czy pamiętasz mnie dziś? Marii z Familoka, i z tęsknoty zacna pić. Nie ma już naszej klopsztangi, już zatarły się wspomnienia. Jeszcze ino wedle mangli został napis
Zwierzenia. Wszystkie chłopcy od nos z placu za ciebie pili jabola. Dowiedzieli się na kacu, żeś ty wyszła za gorola. Marii z familoka, czy pamiętasz mnie dziś? Marii z familoka, jo z tęsknoty zacznã pić. Teraz ja już jest żeniaty, szlojder mój wypuścił liście. Przeca mogło być inaczej, nie?
No.
Mogło być. Tak, a nie liście. Zawsze, chłopcy, pamiętajcie, jak na placu dziołcha mocie, to ją z łoka nie spuszczejcie. Do starości panna mocie. Marii z familoka, czy pamiętasz mnie dziś? Marii z familoka, jo z tęsknoty zacznã pić. Marii z familoka.